Mogę powiedzieć, że takie same jak rok temu czy dwa lata temu. Ja jestem pod ogromnym wrażeniem organizacji tak dużego przedsięwzięcia, ale też y, osób, które zdecydowały się tutaj przyjechać, bo z informacji, jakie uzyskałam, zapisało się ponad siedemset pięćdziesiąt osób, więc faktycznie jest moc w całej grupie zawodowej pielęgniarek i położnych, które, muszę powiedzieć, bardzo chętnie korzystają z tego rodzaju szkoleń i uzupełniają swoją wiedzę czy aktualizują swoją wiedzę medyczną. Każda pielęgniarka, każda położna, położny pielęgniarz mają obowiązek zgodnie z ustawą aktualizacji wiedzy medycznej. I to jest jednym właśnie z, z powodów, które, z których powinny skorzystać nasze koleżanki i koledzy. Ale myślę, że oprócz właśnie pozyskania takiej profesjonalnej wiedzy, tego, co się zmienia, co idzie do przodu, w jakim kierunku to wszystko zmierza, to też jest ten aspekt poznania nowych ludzi, wymiany doświadczeń, tak? To jest też niezwykle ważne i też integracji, czego nam brakuje. Zresztą po kowidzie bardzo tego, bardzo to odczuliśmy, więc myślę, że to jest kolejny jak gdyby taki powód, dla, dla którego warto się spotykać, przyjeżdżać i korzystać, bo dla mnie najważniejsze jest to, że pozyskujemy oprócz tej fantastycznej atmosfery, która tutaj jest, przede wszystkim aktualną wiedzę medyczną. Myślę, że idziemy w dobrym kierunku. Jest otwartość Ministerstwa Zdrowia na zmiany i to też budzi ogromne nadzieje. Tu jesteśmy w kontakcie oczywiście z panią minister Leszczyną. Dajemy swoje propozycje, pomysły, w jaki sposób moglibyśmy udoskonalić tą ochronę zdrowia, również tą podstawową opiekę zdrowotną. W związku z czym, że myślę, że to pielęgniarstwo idzie w dobrym kierunku i rozwija się w dobrym kierunku, a tego rodzaju spotkania też pozwalają, żebyśmy zweryfikowali, czy działania Naczelnej Rady faktycznie są zgodne z oczekiwaniami naszego środowiska. Także ja jestem ogromnie zawsze zadowolona, jak mogę spotkać się z grupą zawodową pielęgniarek i pielęgniarzy położnych. Na pewno największym wyzwaniem dla nas jest e, demografia. To jest nieubłagalne, bo dotyczy nie tylko e, oczywiście e, społeczeństwa polskiego i e, oczywiście zmieniających się potrzeb, więc my jako pielęgniarki położne musimy się też dostosować do, do tego trendu zmieniającej się demografii, ale też demografia, która dotyczy nas samych, ponieważ no niestety mamy w tej chwili dziewięćdziesiąt tysięcy pielęgniarek i położnych pracujących w systemie na dwieście siedemdziesiąt tysięcy, które pracują już po osiągnięciu wieku emerytalnego, więc boję się pomyśleć, co się stanie, gdyby zechciały zakończyć swoją pracę. To jest dla nas naj, na pewno największe wyzwanie, przed którym stoi w ogóle rząd i sa-, samorząd również.
Potrzeby technologiczne i społeczne no, zmieniają się chociażby w aspekcie tej demografii, o której powiedziałam. Liczymy na to, że nowe technologie pomogą nam w realizacji świadczeń, że chociażby sztuczna inteligencja, która w mojej ocenie powinna być jednak pod kontrolą i w jakiś sposób monitorowana, również pomoże nam w realizacji świadczeń, ale też wesprze nas i będzie podpowiadała swoją wiedzą oczywiście w, w, w szeregu różnych działań. Myślę, że też musimy się dostosować do elektronicznej dokumentacji medycznej, która będzie wchodziła na szeroką skalę, zwłaszcza tam, gdzie je, jeszcze jej nie ma, to jest podstawowa opieka zdrowotna, czy długoterminowa, czy opieka na przykład w środowisku nauczania i wychowania, ale absolutnie to jest trend, z którym przyjdzie nam się zmierzyć, ale też który musimy propagować wśród mojej grupy zawodowej pielęgniarek i położnych. Wszystko zależy od tego, jakiej grupy zawodowej to dotyczy. Jeżeli to jest moje pokolenie, trudno wchodzić w te zmiany, na pewno gorzej przyswajają to wszystkie nowości, aczkolwiek powiem tak, że jeżeli faktycznie e, na, nauczymy, jak korzystać z tych technologii, to później stwierdzają, że nie wyobrażają sobie pracy już bez tej e, wspaniałej zdobyczy techniki.